Tak jak wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, tak wszystkie kable na tej farmie prowadzą właśnie tutaj.
Mogę bardzo pozytywnie ocenić współpracę zarówno z firmą ONDE, wykonawcą dróg, sieci średniego i wysokiego napięcia, głównego punktu odbioru i też no, całej farmy, jak również współpracę z Neo Energy Group, które zarządza tym projektem, nadzoruje inwestycje. Trafili nam się polscy partnerzy, którzy odznaczają się wysokim profesjonalizmem, stąd jesteśmy zadowoleni, że mm, współpracujemy z takimi kontrahentami.
Bardzo cieszymy się z tego, że realizacja projektu farmy wiatrowej Szybowice dobiega końca. Cieszymy się ze względu na naszą współpracę z naszym partnerem biznesowym Neo Energy Group, z którym byliśmy właścicielem tego projektu i wspólnie sprzedaliśmy go docelowemu inwestorowi, spółce z grupy ORLEN.
Ten projekt w ogóle powstał, dlatego że już nikt prawie nie wierzył, że on zostanie uruchomiony. Myśmy go przejęli w pewnym momencie, dokończyliśmy to dzieło i, i dzięki temu znaleźliśmy również inwestora w postaci Energi i, i dzisiaj y, za chwilę już z, zostanie uruchomiona produkcja energii y, elektrycznej z tych siedemnastu elektrowni wiatrowych.
Jest tak. Zostaje do środka.